Dzisiejszym bohaterem odcinka jest stary browar Glogera, a raczej to, co z niego zostało. Browar zbudował około roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego na rodzinnych włościach słynny historyk i krajoznawca Zygmunt Gloger. Prawdopodobnie wynajmował on browar dzierżawcom, a zarobione pieniądze poświęcał swoim pasjom i pracom naukowym. Fabryka świetnie funkcjonowała, a piwo z niej uważane było za najlepsze w regionie. I tak mijały lata, browar trwał i przetrwał nawet drugą wojnę światową. Jego kres nastąpił w latach pięćdziesiątych, kiedy to władza zarekwirowała urządzenia i kazała je przenieść do państwowego browaru Dojlidy. Cześć, witajcie na kolejnym naszym urbexie. Tym razem zwiedzamy, co to jest?
Browar.
Stary browar. Można powiedzieć ruiny browaru.
O jest.
Tu może zajrzymy. Na początek jakieś, jakieś zwierzątko, kot. Zobaczcie, wszystko tu już zawalone. Piwnice, nie?
Mm.
Tam widać jakieś schody były.
O, tutaj, Oskar, coś jest. Jakaś część metalowa. Pokaż, jaką masz fajną koszulkę.
O.
O, fajnie wygląda. Gdzie idziemy? Na dół czy na górę wpierw?
Na górę.
Co?
Ostatnia piwnica została.
No dobra, to na górę. Ostrożnie tylko. Widzisz, bo tu może spaść to. O, zobaczcie, tu coś jest jeszcze.
O. Pozostałości.
Pozostałości. Mhm.
Mm.
Super. Fajnie, że coś takiego się zachowało jeszcze, nie? O, a to fajnie wygląda jak jakieś U F O. Nie?
Mm. Bo tu jest zejście.
No zobacz, tu jest woda w tym środku. Spójrz.
Hmm? Widzę.
O, tutaj już na górze zawaliło się.
Zawaliło się.
Tam chyba się nie da wejść, nie?
Hmm. Jeszcze schody są na górę.
Czekaj, jeszcze zerknę sobie tak.
Tutaj pi... Tu zejście do piwnicy, ale to na koniec.
A, tutaj jest zejście.
Mm, ale to na koniec, bo tam jeszcze jest.
Czekaj, oblukam z tej strony.
Tu zejście.
Ciekawe, czy to do tamtej piwnicy te schody to są niepewne takie. To nie, nie do piwnicy, to do tej części tylko, wiesz? Ale tu lepiej nie stawaj, bo zobacz, ktoś już tu...
Zawala.
No. Stój, nie schodź. Ja zerknę.
Nie stawaj.
I co jest? To to?
Spójrz, tu jakaś dziura wy- wybita w ścianie do jakiegoś pomieszczenia. Aha. To tu trzeba będzie sprawdzić z drugiej strony, może się uda wejść. Niestety dużo o tym sprzęcie wam nie powiem, bo sam nie wiem, do czego to mogło służyć. Jaką rolę tu spełniało. No dobra, idziemy na górę.
Tylko trzeba tu.
Tutaj też ryzykownie wygląda. Te piwnice są fajne, chodź. Tutaj fajny widok. Tutaj ludzie śmieci wywalają.
Tam się.
Tu jakaś dziura wybita, czy... Zobacz, jakie to duże. Chodź, z tej strony wejdziemy, to tam patrzę, wyjdziemy chyba. Obejdziemy to. Zobaczcie, jeszcze drewniane elementy jakieś zostały. Ostrożnie. A nie, tu nie ma przejścia. Tylko dziurka. Dziura tylko wybita do następnego. Chyba że przelezę przez nią. O! Tu jakieś otwory. Wentylacyjne czy co? No i następne pomieszczenie. Już tylko wsadzę kamerę przez to. Już nie będę wchodził może. Coś tam jest. Spójrz, jakie drewniane. No nie wiem, co to, co to może być. Znasz trochę historię tego miejsca? Co? Żebyś mógł opowiedzieć? Czytałeś o tym? Co?
Nie.
Do czego to mogło służyć? Jak ktoś z widzów wie, to może powiedzieć. Napisać w komentarzu. <clears throat> No dobra. Idziemy teraz na, na górę, tak? Czy, czy do następnego pomieszczenia? Spójrzcie na ten widok. Tam byliśmy.
Uuu, co to jest? Czekaj, zajrzę. Oskar! Oskar!
Co?
Czemuś nie powiedział?
Dziura.
I bym wpadł w tę dziurę.
<laughs> Ja też nie wiedziałem. No tutaj,
Niebezpieczny jest urbex, uważajcie. Można czasami się walić.
tu, tutaj blachy ktoś już podłożył, bo dziura była.
No to uważaj, bo tu są te dziury.
No tutaj fajnie.
Powoli idź. Spójrzcie, dziury zakryte.
No tutaj
Nie, nie wchodź tam, poczekaj na mnie.
pies jakiś. Chyba. No. O tu jakiś baniak.
Tutaj nie wchodź na to, zobacz, ale nie wchodź. Zobacz, jakie tam dziury. To może się zawalić. Ja tak zerknę tylko.
Jeszcze wyżej są schody.
Następne pomieszczenie. Też nie, tutaj nie wolno wchodzić, zobacz, bo tu jakaś siatka jest.
No.
Od razu może, możesz polecieć w dół.
Paść można.
O te, stój, uważaj na...
Tutaj nie widzę.
bo te dziury są niebezpieczne. Nie podchodź pod ten.
No i tak, jesteśmy już na samej górze. Spójrzcie na ten komin. Fajnie wygląda. Schodzimy na dół. Trzeba przyznać, że ładnie to wygląda, nie?
Hmm. Ten domek to aż tam.
Tutaj spójrzcie, jest jeszcze jakieś pomie-, też coś było. Obok, o, jakaś studnia chyba.
Mm.
Jak z tego filmu. Krąg, tak?
Ring.
Ring, przepraszam.
Jaka duża.
Uhuhu.
Głęboko.
Spójrzcie.
Woda jest. Hmm?
Ty, zrób jej zdjęcie, zobacz jak ona fajnie. Odsuń się, chodź. O tak.
Tam już widać ten dom.
Aha, chcemy wam powiedzieć, że obok e, znajduje się dom. Jaki to dom, Oskar?
Nie wiem.
Jest to dworek przynależący do browaru, ale to już w kolejnym odcinku. Zapraszamy serdecznie.